Witam, jesteśmy u gołąbków. Już kończą jeść gołąbki. <coughs> Nie ma co nagrywać, niby śnieg topnieje, ale jest jeszcze ciągle. Mgła bardzo duża jest. Nic dalej nie widać. Mgła jest. Tu mam odłożonych parę sztuk gołąbków. Takie jaśniaki idą na sprzedaż. Wszystko co tu jest, oprócz pocztowych i jednych pary tiplerów, tych, tego czarnego i samicy grochowej, co tu jajka mają, wszystkie idą na sprzedaż. Musiałem przebrać trochę tego. Luźne czy nie luźne właśnie. Murzyny tak zwykle pobrudziły się te ogony. Ten to już ładny jest. Tu para tiplerów jest na sprzedaż i jaśniaki. One ładne na główkach są. Budapeszt jeden jest. Około dwudziestu sztuk. Ogłoszenie jest dane tam na Olixie. Zobaczymy. Za nieduże pieniążki. To na składzie tak samo. Jeszcze może przebiorę coś z nich. Też już nie wiem co tu przebrać, bo przebrałem i tak już. Zostawiałem mniej więcej tak w parach. Jeszcze i tak nie wiadomo, gołębie wszystko żarły. Dzisiaj dostały z olejkiem konopi karmę, to wysprzątałem budy dzisiaj. Trociną wyzywałem. Na razie ładnie, ale zobaczymy. Muszę tiplera grochowego dokupić, tylko do tej samiczki. Blajwinerkę muszę dokupić. W sumie to dwie blajwinerki. Sypniemy jeszcze troszkę gołąbką. Jeść cały czas karmę dajemy. Wcześniej tylko pszenicę próbowałem im podawać, ale lepsze jest to. Odejdź murzyny. Pogoda kijowa, tak to lot by się zrobiło jakiś z tymi jasnymi już. Tu zostawiłem jednego na składzie takiego, bo on to buras. Tak to te składowe sprzedaję. Budapeszty zostawiam. Parę ich jest to. Niech sobie będą.
Tak, to już zdrowe gołąbki są. Nywki miałem, nie wiedziałem, czy ich w końcu zostawić, ale mówię, ja zostawię ich. On lata dobrze. Telefon mi upadł, ale już nagrywamy. Nie wiem, ile ich zostało tu dokładnie. Ale osiemdziesiąt to na pewno zostało. Ale nie ma co płakać, osiemdziesiąt zostało, ale to moment i będzie dwieście. Moment i będzie dwieście. Takie jaśniaki, ładne, one ładne na główkach są wysokie. Tutaj dałem też dwie swoje z lotu wiśwanczki. Takie jaśniaki. Ładne jaśniaki są. Dwa murzyny tu są też. Przeważnie to jasne są. A bocia, tą bociankę to przerzuciłem. Na sprzedaż ją tak samo, ona mi niepotrzebna jest. No i tyle, krótki filmik damy. Nie ma co robić, naprawdę jest wszystko zasypane. O, jaka mgła jest, proszę zobaczyć, nawet nie widać nic. Dalej wszędzie tak samo mgły. Na polu nic nie widać. To gołąbków nie będę męczył, po co ich męczyć? W mgłę ganiać, żeby zginęło, to po co? O, tam właśnie są te jasne też. To moje wiśwanczki. One takie pod składem są te wiśwanczki, ale jasne to normalnie na składzie są. Dobra, dosypuję jeszcze jeść gołąbkom i tyle, bo nie ma czasu, zaraz ciemno. Zanim to się ponajada wszystko, to jeszcze przy karmnikach są. I tak zostało jeszcze sporo. Jeszcze nie ma co płakać. A sprzedaję te, żeby dowieść jeszcze murzynów nowych. Ja jeszcze muszę parę tych takich. Takie muszę wywalać, bo nie wiadomo co to jest. To powylęgało się wcześniej w tamtym roku. Lotne to zostało. O, takich murzynków przywiozę. Takich grochowych właśnie. Jak ta samica. No tu takiego jednego na składzie, tylko takie plecaty jest delikatnie, to jego nie będę sprzedawał. Jego to właśnie do ganiania, on chodzi, to niech chodzi.
Miałem nie sprzedawać tych jasnych na składzie, ale po co to mieszać tyle? Cypelkę już dokupiłem. Muszę jeszcze samca widymka żółtego dokupić samiczce tej mojej. Ja miałem też sprzedać, sercowego też miałem, ale zostawię ich. Wszystko stoi, patrzy się. Nie są jakieś nie wiadomo co, zdechlaki czy coś to. Dobra, dzisiaj to tyle. Pozdrawiam.